Cześć, ja jestem Aksząk, a w dzisiejszym odcinku sobie zaczniemy nową serię z Minecrafta, czyli Aksząkowo. To jest pierwszy sezon z Aksząkowa, więc jeśli będziecie chcieli więcej takich filmów, zostawcie łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków. I tutaj parę wyjaśnień. Dlaczego na przykład nie ma kamerki? Bo moja kamerka ma słabe, ma słabe piksele i po prostu nie chcę jej pokazywać. A, i to nie dlatego, bo ten, bo były, bo, bo, bo przezywali mnie w komentarzach na jednym z shortsów. To nie dlatego. Ym, po prostu ten. Kselewywuje mnie ta kamerka trochę. No. I kolejna sprawa. Ym, dlaczego tyle nie było filmów? Filmów nie było dlatego, bo nie miałem z czego nagrywać. A Roblox mi się już powoli nudził. Nie miałem takich gier. Znaczy, było dużo gier, ale też miałem trochę słabą motywację, że ten, że to, trochę mi się tam zacinało i tak dalej. No, więc była to słaba motywacja. A teraz widzicie, normalnie mogę sobie grać na Minecrafcie. Teraz sobie patrzę na podglądzie, chyba mi się trochę zacinało. Nie, nie zacina mi się. Ym, no. Bo kupiłem sobie nowy procesor i teraz mam nadzieję, że trochę lepiej to wygląda niż wyglądało. No. I, i też yy, ten procesor wybrałem między innymi Tymkowi, gdzie będziecie mieli link do jego TikToka w opisie. I też bardzo dziękuję jednemu widzowi, który teraz się, teraz się wyświetla jego komentarz na ekranie, gdzie napisał, że, yy, że bardzo dziękuję, że, że, yy, że, yy, że ten. W sumie tam już nie pamiętam, ale możecie sobie prze, y, przeczytać. Wiem, że tam miłe rzeczy napisał. Ym, ale ten. Ale, ale mu po prostu bardzo dziękuję za, za miłe słowa. I, I jeszcze kolejna rzecz. Jeden widz napisał do mnie, czy, czy będą kolejne filmy y, z Mistinem i Tymkiem. To tak, będą. Na tej serii będzie Tymek i Mistin. I, i nawet, nawet tak wam sekrecie powiem, będzie jeszcze kolejna osoba. Tylko to muszę w sumie z nią pogadać, czy, czy chce być na, na tym, na, na tej serii. No. No i to w sumie tyle chyba z ogłoszeń. No tyle. I tak, i teraz zaczniemy od cięcia drewienka. Pyk. I ogólnie cele na ten film to będzie zrobienie sobie części może żelaznego seta, zrobienie jakiej, jakiejś prowizorycznej bazy. Yy, Ale to w sumie tyle na C C. Sobie ścinamy drewienko. Pyk, pyk, pyk. I możemy iść. I teraz tak. Te bagna wyglądają na dobre miejsce do zamieszkania. To w sumie taka mała wyspa chyba. Mogę to obkrążyć. Ej, ten spawn wygląda dosyć podobnie do tego, do tego spawnu, co był już w jednej serii. Tylko to było na singlu chyba. Tak, to było na singlu, ale tego świata już nie mam, bo usunąłem. No, sam tego świata już nie ma, ale za to jest, jest nowy serwer, bo tak, to jest serwer. Tak, to jest wyspa wszystko. W sumie. Tutaj są jakieś zwierzątka. I napiszcie w komentarzach, czy wam przeszkadzają od te tutaj to, czy wam przeszkadza, przeszkadza wam to, czy może to. Piszcie w komentarzach, czy wam to przeszkadza. No. Yy, a my lecimy. Pyk, pyk, pyk. Widzowie, bo chyba coś ten. Ja ogólnie wymieniałem cały świat. Ja wymieniałem wszystkie ten, bo ja już miałem na tym serwer, ale ja po prostu ten wygenerowałem na nowo ten świat i to wszystko. Tutaj coś takiego powstało. To jest trochę dziwne, że taki wielki klocek się tutaj postawił. A ja od nowa wszystko wygenerowałem, więc tutaj nie ma, powinno być problemów o nic. Tutaj, tutaj jest coś, to można... O, właśnie, bo, bo jest archeologia i tutaj są te, są, tutaj może być, tutaj jest, tutaj jest taki podejrzany piasek. A teraz mam, w sumie ja mam po angielsku teraz Minecrafta. Ale po polsku to jest podejrzany piasek. Nie wiem jak tam po angielsku, bo ja jestem dosyć nowy w Minecrafcie jeden dwadzieścia. Ale wiem, że istnieje coś takiego jak archeologia i wiem, że istnieje coś takiego jak sniffer. Ja już go ogólnie sobie testowałem, sniffera. Nie, nie testowałem go na survivalu, ale po prostu widziałem, że ten jest coś takiego jak sniffer. I myślę, że fajnie by było tutaj zamieszkać na takich bagnach. <clears throat> O.
Tutaj na przykład takie coś by zrobić. Takie, a, taką arenę tutaj. Ja w sumie jeszcze nie mam podstawowych toolsów, więc ja sobie zrobię toolsy podstawowe. Kilof. Oczywiście. Pyk. I... Nie, dobra. Ja już... Ja bo mam mało głodku. Trzeba będzie pójść na łowy jakieś. Albo w sumie... Dobra, na razie tutaj się osiedlę. W następnym odcinku może wyruszymy na daleką wyprawę. Na nowe lądy. To jeszcze trzeba zobaczyć. I też powiedzcie, czy wam się ta seria spodoba, bo też nie wiem, czy wam ta seria będzie się podobała. Jak się nie będzie podobała, to po prostu nie będę tego nagrywał. A jak wam się nie będzie podobała, to napiszę, co będziecie chcieli zobaczyć na moim kanale i co wam może się spodobać. Więc to jest wziąłem. Okej. Trochę mam tego. Teraz na piecyk. Musi wystarczyć. Bo osiem tego jest na piecyk. Pyk. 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 I teraz jeszcze... O, a łódkę skraftuję. Dobra. W sumie jeszcze będę jednak patyka. A siekierka. I tutaj tu ten. I pyk. Nie, tak ja mam to ułożone. Ja to tutaj tak wsadzę. No i dobra. Teraz można się zająć. O, nie, a ja mam tak mało życia. Mopki, chodźcie tutaj. Nie mam życia. Znaczy, już nie mam głodku. Kurde, pająk. Pająk mi się nie przyda. W sumie do wędki mi się przyda pająk. Dobra, chodź tutaj. Nie. Ja się nie wiem bić w Minecrafcie. O nie. Pająk.
A? O nie, szkielety. Spadam. Ko. Bo na podglądzie widzę, że tam się trochę zacina. Chyba muszę kupić lepszą kartę graficzną. I w ogóle napiszcie mi w komentarzach, yy, co, co, by, co, by, co by mi polecacie do komputera, żeby mi się aż tak bardzo nie zacinał. Bo procesor, no, pomógł trochę, ale nie aż tak bardzo, żebym był zadowolony na sto procent. Jestem bardzo zadowolony, ale myślałem, że w sumie jest dobrze. Mam mało w sumie F P S-ów. A to może dlatego, że powiększyłem świat. Nie wiem, ale co nie powinno. Nie, kurde. O. Nie, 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 nie. Dobra. Dobra. Au. Nie. Ej, gdzie ja się... Gdzie ja się zrespiłem? Eee, mam chyba problem. Bo ja, ja na szczęście pamiętam kordy i wiem mniej więcej, gdzie to było. Ale sam fakt, że ja się gdzieś indziej zrespiłem. To jest w ogóle wow. Jak to nie wiem. Ale <clears throat> zrobię... O. Kurde. <clears throat> Ale płynie, bo tam pamiętam, że, że zginąłem. O i widzicie? Już tutaj dojeżdżamy. W ogóle to już jest jedenaście minut nagrania, to nawet spoko. Dobra, niszczymy ją. Okej. I teraz można iść. Padaj zombie. O. Kurde, ile mobów! Nie! <clears throat> Tak, tutaj już jesteśmy prawie.
I... A, <clears throat> i... Ło, jak to jest ładnie. I osta- jeszcze jedna kwestia, bo ja ma, ogólnie będę miał wyjazd z niedzieli na niedzielę kolejną, więc nie będzie mnie tydzień w domu. I nie będziecie mieli kolejny tydzień filmu. Ja się postaram dla was nagrać. No w niedzielę już dla was nie zrobię filmów, chyba że zrobię na zapas, ale ja nie mam laptopa, żeby przewieźć na temat. To nie wiem. Może, może ten. Może jak wrócę, to będę po prostu miał więcej siły do nagrywania. Dobra, o, dobra. Jest, jest mój crafting, są moje rzeczy, dobra. Jeżeli ja pamiętam kordy. Żeby dla was akurat nie pamiętam. O nie, kurde. Dobra, wszystko mam? Chyba wszystko mam, dobra. E, Okej, i teraz pójdę do jaskini. Dobra. Nie, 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 nie. Gin. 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 Nie! Okej, dobra. Ja i tak tutaj nie będę mieszkał. Ale dobra. Tutaj to w sumie składnie wygląda. Może bym się osiedlił tam gdzieś. Ale dobra. To już chyba na tyle w tym filmie. Więc jeśli film wam się podobał, subskrybujcie, łapkujcie, oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem. Więc ja jeszcze sobie pójdę do bazy. Tylko... O. Muszę najpierw tam jakoś dojść. Żeby mnie nic nie zabił. Creeper. Proszę. Tylko nie on. Nienawidzę creeperów. Ale pyk, do bazy, siup. Dobra, więc jeśli film wam się podobał, subskrybujcie, łapkujcie, oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem. Więc pa pa!